Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których funkcja f od x określona w zbiorze rzeczywistym nie ma ekstremum lokalnego. Żeby funkcja miała ekstremum lokalne, to musimy znać jej pochodną i w momencie, kiedy znamy pochodną, funkcja musi mieć, to pochodna musi mieć miejsca zerowe i musi następować zmiana znaku, tak? Czyli na wykresie musi przechodzić z jednej strony na drugą. No i my to sobie sprawdzimy. Zatem od razu przystępujemy do wyznaczenia pochodnej. W takim razie mamy f od x. To tutaj będą cztery x kwadrat, to jest równa się. Dodać dwanaście m x. No i dodać sześć, odjąć piętnaście m. To jest nasza pochodna. No i ważne są dla nas te miejsca zerowe, dlatego od razu przyrównujemy do zera. Mx dodać sześć, odjąć piętnaście m ma być równe zero. No i my sprawdzamy, dla jakich mów ta funkcja będzie równa zero. Sprawdzimy sobie jej deltę. W takim razie mamy sto czterdzieści cztery m kwadrat odjąć szesnaście razy sześć odjąć piętnaście m. To, co mogę podpowiedzieć, to jest to, że sto czterdzieści cztery dzieli się przez szesnaście. Dlatego obustronnie można to podzielić przez szesnaście. Wtedy nasza delta po prostu się trochę zmniejszy i będziemy mieć dziewięć m kwadrat dodać piętnaście m i odjąć sześć. I widzimy, że nasza delta ma postać funkcji kwadratowej. Znowu, tylko że tym razem zmienną jest m. I żeby nasza pochodna miała miejsca zerowe, to delta musi być większa od zera. Ale my nie chcemy, żeby miała miejsca zerowe, dlatego zrobimy tutaj mniejsze od zera, to na pewno. Ale tak jak mówiłem, jeżeli będzie, jeżeli nie nastąpi zmiana znaku, to też funkcja nie będzie miała ekstremu. Dlatego też możemy zrobić lub równe zero, bo wtedy funkcja po prostu, tak jak nasza zwykła funkcja kwadratowa z jednym miejscem zerowym, ona się po prostu odbije, czyli tu będzie plus, tu będzie plus i tu będzie plus, czyli zmiana znaku nie nastąpi, czyli ekstremum nie będzie. Zatem sprawdzamy, dla jakich m to jest mniejsze od zera. Ja sobie jeszcze to podzielę przez trzy. Będzie jeszcze łatwiej. Czyli mamy trzy m kwadrat, dodać pięć m, odjąć dwa ma być mniejsze od zera. No oczywiście szukamy miejsc zerowych, no to powinniśmy napisać równa się. My liczymy deltę, czyli mamy dwadzieścia pięć, dodać osiem razy trzy, bo cztery razy dwa jest osiem, minus razy minus daje plus i tak dalej, i tak dalej. No to to jest trzy razy osiem to to jest dwadzieścia cztery, plus dwadzieścia pięć to jest czterdzieści dziewięć. O, znajoma liczba chyba jest ok. Czyli mamy m jeden jest równe minus pięć plus siedem na sześć, czyli to jest tutaj dwa, dwie szóste, czyli jedna trzecia. No i m dwa to tutaj to samo, tylko z innym znakiem w środku przez sześć. W takim razie tutaj mamy minus dwanaście na sześć, to jest po prostu minus dwa. No i w takim razie rysujemy sobie nasz wykres i mamy minus dwa tu, jedna trzecia tu. Ramiona paraboli skierowane w górę, no to raz, hop. No i widzimy, jest mniejsza od zera, mniejsza lub równa zero w tym przedziale. W takim razie naszym rozwiązaniem będzie m należące od minus dwa do jednej trzeciej. Nawiasy obustronnie domknięte.